Hate spread faster than love. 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 Faster than love, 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 love.
Cześć, nazywam się Tomasz Olejnik, mam siedemnaście lat, jestem zawodnikiem teamu Top-Car Drift. Yy, jeżdżę od trzech lat, startuję w zawodach Drift Open oraz S T W. Na przyszły sezon mam zamiar wystartować we wszystkich rundach tychże zawodów. Moje auto to B M W E trzydzieści Power ze skróconym tyłem.
I usually don't do this on the first night.
Mm, silnik to V osiem cztery zero, trzysta koni. Porobione skręty, klatka, cały środek, zewnątrz poszerzone.
I usually don't do this on the first night.
Zostało zrobione w firmie Top-Car.
Damn, I'm at it again.
Hate spread faster than love. Hate spread faster than love. Hate spread faster than love. Hate spread faster than love.
I usually don't do this on the first night.
Hate spread faster than love. Hate spread faster than love, love, love.
Damn, I'm at it again.
Cześć, witam, nazywam się Jacek Olejnik, mam trzydzieści sześć lat, interesuję się driftem od kilku lat, od trzech lat czynnie, wraz z synem zresztą rodzinnie jeździmy. Buduję trzydziestkę aktualnie z silnikiem M-Power o mocy czterysta koni. Z moimi mechanikami i lakiernikami myślę, że na początek sezonu to już gdzieś za półtorej miesiąca będziemy gotowi. Oprócz tego prowadzę firmę Top-Car, która zajmuje się blacharstwem, lakiernictwem, hurtową, hurtową sprzedażą lakierów samochodowych. Planujemy w tym sezonie Jeździć na, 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 na wszystkie ważniejsze eventy w Polsce, myślę, że, że i za granicę. Na pewno odwiedzimy Czech Drift Series, takie ligi jak Drift Open, S T W. Na razie jeździmy z własnych środków, ale bardzo chętnie użyczylibyśmy powierzchni reklamowych dla jakiegoś potencjalnego sponsora, który chciałby się z nami bawić, z korzyścią oczywiście dla nas i dla, dla, dla samego siebie, który chciałby się z nami bawić w ten sport. Myślę, że jest bardzo dużo odbiorców i bardzo duże grono, które się interesuje tego typu, tego typu sportem.
Hate spread faster than love.
I usually don't do this on the first night.
Hate spread faster than love. Hate spread faster than love, love.
Damn, I'm at it again.
Tato trať je především zaměřená na výkony motorů.
Yy, Zapraszamy wszystkie firmy, które są chętne do sponsorowania naszego teamu. Jesteśmy prężnym, rozwijającym się teamem na całą Polskę. Możemy dobrze Was rozreklamować, więc przybywajcie.